Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online. E, słuchajcie kochani, tutaj mogliście zauważyć, nie wiem czy to u was widać, czy nie, taką e, jakby ramkę, która się wysuwa i ona informuje, że rozpoczęło się nagrywanie. E, dlatego, że używam właśnie takiego programu, a nie innego, ze względu na jakość, e, prawda? Mam nadzieję, że zauważycie na tym nagraniu, że jakość jest zdecydowanie lepsza niż bywała. E, także tak, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, wiem, że dodali jakieś dzienne zadania. Jakieś, bo nie doczytałam tego jak zwykle. Po prostu wiem, że zaczynali do, zaczynają jakby ci, którzy odtwarzają Alicję, e, dodawać dzienne zadania, w ogóle jakiekolwiek questy, e, co jest bardzo dużym plusem. Bardzo się cieszę, życzę im w ogóle powodzenia, trzymam kciuki, mam nadzieję, że się uda i, i wow, super. Tylko że słuchajcie, ja już próbowałam to robić i niestety to mi się nie udaje. Zobaczcie, ja tutaj przeklikam to wszystko i, i to nie wychodzi. I ja nie mam żadnych questów, rozmawiałam z nimi wszystkimi tu po kolei. Nie wiem, czy wy macie tak podobnie do mnie, czy ja robię coś źle, nie wiem. Jeśli wiecie, to, to możecie dać mi znać. Ja kompletnie nie mam pojęcia, co się dzieje, dlaczego tak jest. Także tak jak mówię, <laughs> jeśli wiecie dlaczego, to możecie dać znać, możecie napisać, może, no nie wiem, wydaje mi się, że nie robi nic źle, bo mieliśmy tylko podjechać do niego i się go tutaj zapytać. No ale mniejsza. Dobra, słuchajcie, ja zmienię szybciutko konia i tak, żeby nie przedłużać, dziś już wszystkie konie są wymiziane, także um, będę już tutaj e, witać się z wami ponownie na wyścigu. Okej, już jestem. Jak widzimy tutaj e, rozpocznie się za momencik wyścig, także nie będę już tego e, dłużej trzymać. Ta postać podobna do Alien. Jej te włoski śliczne. Jak widzicie, ja cały czas jestem na poziomie dwudziestym ósmym, co nie jest dobre, nie jest zadowalające. Chciałabym, żeby było inaczej, jednakowoż, no jak wiecie, czas to pieniądz, jak to się mówi. <laughs> Niestety, niestety u mnie z czasem jest bardzo kiepsko, wy o tym wiecie. Mam nadzieję, że ten wyścig będzie, będzie okej. Jedzie tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. No, oby było ok. Trzymajcie kciuki. Mam też nadzieję, że nie jest za głośno, ale ostatnio Alicja była bardzo, bardzo cicho, co mi się nie podobało. A cześć, pozdrawiam! <laughs> Jest ktoś.
Mam nadzieję, że nie zaczniesz, nie zaczniesz mnie wyzywać tutaj od podróbek, bo już się ostatnio na ten temat rozwodziłam. <gasps> Oj, jej, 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 zwaliłam. Zwaliłam i to tak totalnie. Oj, kurczę, widzicie, ja nie lubię tego cofania właśnie dlatego, że nie umiem po prostu tego robić, no. Milo, Milo, damy radę, dawaj, <laughs> dawaj. Macie wszyscy. Aj, myślałam, że trafię w ten lód i chciałam tutaj zaświecić, że wow, wezmę tą osłonę i będzie super. O nie! <laughs> No dawać. Dobra, dzisiaj mam w sobie wolę walki tak totalnie, więc tam dwie osoby mają smoka. Trzeba uważać. Okej, lecimy, nie jest tak źle. O, tam daleko rzucimy. Aha, i pisaliście mi w komentarzach ostatnio, jak grałam z Alien, że czy to z Alien, czy nie z Alien, jak grałam e, te wyścigi drużynowe, <laughs> że rzucam smoka w drużynę. Nawet nie wiedziałam. Słuchajcie, było takie zamieszanie, że, że po prostu czasami no, rzuci się niechcący nawet w kogoś, tak? E, Człowiek nie ma pojęcia o tym, że to robi i, i to robi. Aj, tam ktoś mądrze, mądrze. <gasps> Za to ja nie mądrze, bardzo niemądrze. Bardzo duża wola walki w tobie jest, jak naprawdę. Proszę. Proszę, żebym nie była ostatnia, proszę. Tak gdzieś dalej nie da rady. Dobra. Bardzo ładnego konia ma ten Subaru, X Subaru. <laughs> X. Tak, X Subaru, no. Jak auto Subaru. Subaru Impreza, bardzo fajne auto, tak by the way. <laughs> Mało dziewczęce to było w tej chwili, ale no tak, gram w samochodówki też. <laughs> Nie tylko w konie. Jest! Nie byłam ostatnia, jej! Hej, napiszemy, żeby wiedzieli. O kurczę, może nabijemy poziom na tym, na tym odcinku? Chyba tak. Tak nagrywam, żebyście wiedzieli. O!
Słodkie to jest. Właśnie i to jest fajne, że, że nikt tutaj nie pisze, że ojej, no to nie ty, poz-, ten... O, pozdrawiam, chciałam. <laughs> Czytałam i, i mówiłam jednocześnie, że, że właśnie chodzi o to, że y, ludzie niekiedy mówią, a, puknęłam w mikrofon, przepraszam. <laughs> No to nie ty, Boże, weź idź stąd. To jest jeszcze delikatnie powiedziane, ale no generalnie chodzi o to, że po prostu nie sprawdzą i... Em, I mówią, że ja to nie ja, a tutaj właśnie tak mi, takie miłe zaskoczenie, że... Dobra, lecimy. Ja wiem, że ona tam mówi good start, ale ja i tak zawsze słyszę Mustang. Dobra, dobra, dobra. <gasps> Ale lama. Ojej, jajko! Dobra, już nieważne. <laughs> Obroniłam się, jej! Nie ogarnęłam w ogóle, wzięłam tą osłonę tak na ślepo, ale dobra. Ale dobra. No i bardzo dobrze, wiecie co, naprawdę wolę to niż tego smoka, wolę te błyskawice. Co ja robię? Boże, konie, do końca masz zadriftować. <laughs> Okej, czyli mamy ich... Auć! Oż ty! Bardzo ładny jest ten koń. Jezu, skupiłam się znowu. A ty, cwaniaczko, cwaniaczko. Ale wszystkim pocisnęłam ciemność. <laughs> Sorki. Proszę nie strać pozycji, Attaccamo, błagam. Jesteś totalnie, totalną lamą, ale proszę. Tak myślałam. Tak myślałam, po prostu za dobrze szło, no. <laughs> Po prostu no za dobrze szło i tyle. I zaraz ktoś będzie miał smoka, ja go dostanę i będzie ulala i tyle, no. Nie, to się tak nie może skończyć. Co tam jest? Weź to, ja nie chcę tego. Czemu? I będę ostatnia. Nie!
Nie. No nie, i naprawdę będę ostatnia. Aj, dobra, no dobra, chociaż raz mogę być. <laughs> Ale utrzymywałam się długo na, na pozycji pierwszej, drugiej, w ogóle tam nie, nie było aż tak źle. W ten sposób to ja poziomu nie wbiję raczej. Ten konik tutaj, co pierwsze miejsce osoba zajęła, ma piękną grzywę. Mi nie dobrze idzie, tylko tobie dobrze idzie. W ogóle wam dobrze idzie. Nie kłamie, hi, hi. To hi, hi wszystko zdradza. <laughs> Lećmy dalej. Tak nagrywam, tak? Tak, będziecie na odcinku, jej! Nagrywam swoje porażki. O, pozdrawiam YouTube. Bardzo miło. Jak piszę good luck, to lepiej mi idzie niż piszę powodzenia. <laughs> Have fun. Jakiego słodkiego pingwinka masz? Jezu, jakie on ma słodkie policzki różowe. Aha, właśnie, my mamy ten. My mamy liska. Fakt, ale w ogóle ktoś nie zmienił mapy. Shit. Trochę nas więcej się namnożyło tutaj. A ja już wiem, czemu mi źle idzie. Bo ja przecież ten, zmieniłam kamerkę i tak od tyłu było bardziej, od, od dołu raczej ciężej się jeździło. A masz, Ignisa masz. <laughs> Mam nadzieję, że nie aż tak bardzo słyszycie moją klawiaturę w tle. A masz ciemność też. O lala. O lala, jak to Alien mówi. O lala. Bardzo ładny koń, błany taki chyba, chyba błany, nie, nie dowidzę. <laughs> Jedź, rzesz. O, masz, proszę bardzo. Lecimy. Nie! Nie! Czemu? Boże święty! No nie zdążyłam! Gdyby to było wcześniej. O. No teraz to już koniec. Teraz to już, już po mnie, no. O Jezu, oni mają dużo smoków. Trzeba być uważnie ostrożnym. <laughs> Uważnie ostrożnym. Ała! Ała!
Dobra, nie jest tak źle, to jeszcze nie jest najgorsze, ale tu wszyscy naprawdę walczą zawzięcie. <laughs> Masz. Pewnie nikogo nawet tym nie uderzyłam, ale dobra. Nie, kogoś... nie. Dobra. No nie! Zobaczcie, ja dzisiaj totalnie lamię. <laughs> Nie wiem, taką wolę walki mam akurat dzisiaj i, i wszystko zlamiłam. Boże. Tak to jest, jak się niestety nie gra. No niestety, gra była fajna. <laughs> Gra była bardzo fajna. Bardzo, na, na bardzo dobrych zawodników widocznie trafiłam. dziewięćdziesiąt siedem procent. Pojedziemy sobie jeszcze jeden wyścig, bo tak bardzo fajnie mi się jedzie. Nie, to nie jest jednak błany chyba. Chyba jednak nie. Ktoś odchodzi. O, odchodzą ludzie. Czemu? Good luck, have fun. <laughs> Jak zwykle pewnie przegram, ale to nic, to nic. Dobra, teraz się skupiłam, więc, e, dlatego się nie odzywam. I co, znowu będę tutaj na pierwszym okrążeniu, pierwsza super ekstra będzie, a zaraz drugie okrążenie... O nie, ode mnie się odczep. <laughs> A zaraz drugie okrążenie i będę ostatnia, najostatniejsza. Zlamiłam, Boże, jak zlamiłam, no nie. Jejku, nie lubię strasznie czegoś takiego. Ja wiem, że to czasami się nie ten... Jakby, wiecie o co chodzi, e, że, że komuś tak internet lami i nie widzi, e, jak jedzie, ale mimo wszystko bardzo tego nie lubię. Jak taki, takiego spychania się. No i smok. Tak myślałam, kończy się pierwsze okrążenie, a ja ze smokiem. <laughs> No, nie było tak najgorzej. Zaraz tu komuś oddam tego smoka. Aha, no spoko. <laughs> Zdążyłam jeszcze? Dobra. Tak myślałam, zobaczcie. I pierwsze kółko było ekstra super, a teraz... A teraz idzie jakby chciała, nie mogło. Dawaj, dawaj. Niech ktoś weźmie tego... Aha, bo ty też będziesz miała... A nie, ciemność, okej. Nie! Ha! Strasznie się boję, jak ktoś jeździ obok mnie z tym smokiem. Strasznie. No, ta osoba teraz ma wybór, bo albo dojedzie pierwsza do mety. Tak myślałam. <laughs> Jej, jesteśmy na drugim miejscu. Nie było aż tak źle. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Kurczę. No nic, ja będę kończyć, bo odcinek znowu się zrobi, e, za długi, a potem się to renderuje pół dnia i pół dnia ja to dodaję, więc e, moi kochani, mam nadzieję, że... Aha, jeszcze wstawimy jajko. Już chciałam kończyć. Dobra. Mm, proszę bardzo, level trzeci, tak? Dobra. Nie. Włóż do inkubatora, nie. Otwórz. Co ja robię? No jasne, że włóż. No. I czy ja mogę to przyspieszyć jakoś? Nie mam tego. E, trzy dni pozostało. No okej. To teraz mogę powiedzieć, że jeśli się Wam podobało, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!